Witamy w parcie drugim.
Witamy. Tutaj Monio.
Na hardkorze.
Tutaj Monio.
No, a tutaj wiecie kto. Obviously jesteście na moim kanale, także
Nagrywamy od razu, jak już mówiliśmy w tamtym, więc nawet nic nie ukryliśmy.
<laughs> tak, minuta przerwy na sprawy potrzebujące nagłej interwencji, czyli na zrestartowanie programu do nagrywania. <laughs>
O, to musiało być bardzo męczące.
Strasznie. Cmentarz to tam na górę, Moniek. Nie będziemy się jebać już tutaj.
To może idziemy po prostu drogą.
No właśnie, zgubiliśmy drogę. Trzeba ją znaleźć na nowo. Oj, nie odpaliłem stopera. Dobra, start.
Ale to...
Zakończymy i tak chwilę przed, pewnie.
Na pewno tak. Zanim znajdziemy odpowiednią kryptę, to też trochę minie.
Oj, zanim dostaniemy powrót do miasta, to będziemy musieli, Moniek, chyba trochę więcej dzisiaj odcinków nagrać.
Trudno. Bo mi się nie chce tu na piechotę wracać.
No, to bez sensu. Czas marnować, o Jezu. Dobra, teraz wejdź do dobrej krypty.
Ja zawsze na początek biorę ten na dole, bo ta...
Ja zawsze tą na górę sprawdzam.
Ona zawsze, tam mam zawsze swój dusz.
No, najczęściej jest w tej u mnie.
Raz dzisiaj miałem w tej trochę niżej.
No dobra, to wchodzimy. Nie ma co się tam bawić.
Denerwują mnie już te skrzydła. Nigdy ich nie mam włączonych. Chciałem się popisać na YouTubie, wiecie.
Nie, one robią moją postać, wydaje się, większa, wizualnie silniejsza. Także potwory będą się bały. Boli mnie jedna rzecz, że w Diablo 3 nie ma takiego proper PvP, areny czy czegoś. Znaczy teoretycznie jest, ale nie ma żadnych leaderboardów ani nic.
Jest PvP.
Mogliby to zmienić, dodali patch 2.10, z którego jestem bardzo zadowolony, ale zawiodłem się, bo myślałem, że dodadzą coś związanego z PvP.
Ale też... Ale zauważ, że Diablo nie jest tego typu grą.
Nie jest, ale jeśli zrobili już z dwójki, która była stricte single player, tak?
No.
Zrobili MMO, które wymaga non-stop podłączenia do internetu, jak to Blizzard robi każdą grę,
No to jest akurat do dupy w tej grze.
to według mnie powinno być już chociażby jakieś raczkujące PvP. Teraz to w powijakach jest, że tak powiem, jest jakaś marna arena, w której kto pierwszy dostanie stuna, tak ten wygrywa całą grę, całą bitwę.
Kto pierwszy dostanie, ten wygra. Nie kto pierwszy dostanie, tylko kto pierwszy da.
No kto pierwszy dostanie stuna, tak ten przegrywa. Źle ujęte. No także nie ma takiej zabawy. Z kolegami można sprawdzić, kto jest lepszy. Nie można potem się z nich śmiać.
Właśnie jak ze Stysiem grałem, to co chwila miałem, że raz on, raz ja.
No, ja grałem z Karolem, to tak. Ten kto dostał stuna, ten przegrywał insta. Taki damage i nic nie możesz zrobić praktycznie.
Jeszcze...
Są oczywiście umiejętności, które uniemożliwiają zastunowanie cię, na przykład u Krusa albo u Barby właśnie. U Barby to jest Berserk, u Krusa nie wiem, jak to się nazywa.
Ja tego nie mam na czarodzieju.
No, właśnie czarodziej tego nie ma, Demon Hunter też tego nie ma.
Ale ma dużo pułapek.
A co ci pułapki w PvP?
Nie wiem, nigdy ich nie używam.
Barba bierze doskok. Ja też nigdy ich nie używałem, jak grałem tym DH.
No.
Przez moje pół godziny czy godzinę gry DH.
No, max level.
No ja tryb sezonowy włączyłem i tak po chwili się zorientowałem, czemu ja tym gram i czemu ja gram tutaj.
Włączyłem tryb sezonowy. Tak patrzę na tą postać. Wychodzę, wchodzę na moją. Bez sensu tak. Tak tam już wszyscy mają... Są tak wybici, że nie ma nawet szans.
Dobra, może ja sobie przejrzę, jakie skille dostałem, bo już ósmy level jest. A ja dalej nie wiem, w co ja mam się bawić. I dostałem jakiś żółty item, który jest słabszy.
Nic. To fajnie, to chociaż... O, też dostałem żółty item.
Nowy zatruty jest o kilka, to się przyda. Tutaj coś nowego.
Dobra, tu trzeba kupić wszystko.
O, to, albo nie. Na razie nie.
Może w tym odcinku już zabijemy levelka.
W tym odcinku?
No. Nie no, w sumie to dwa piętra trzeba przejść. I znowu w tej krypcie mam spadki nawet do 3 FPS-ów, 5.
4 razy zostałem pieski. Dobra, już wracam.
To Robuś.
Co?
Ale mam pikselozę.
Jak to?
No mam 3 FPS-y.
Jakim cudem? Co tu się dzieje?
Nie. Jezu, co się dzieje? Czekaj, ogarnę się. Nie mogę tam wejść.
No to chodź, przejdź szybko. Dobra, ołtarzyk kanclerza jest. Trzeba zabić teraz kanclerza. Dobra, morda.
Strasznie dużo rzeczy odpalonych na raz.
Chodź tu, stój. Nie ruszaj się.
Muszę wrócić do...
Ach, on się teleportuje, to gówno zdziałam tym prawym. Tutaj mamy -1 gracza.
Naprawdę ten Fraps psuje grę.
Fraps?
Tak.
Jednak Frapsem?
Tak, nie umiem tam tego programu odpalić za dobrze. Weź szybko odbierz, to dostanę przy...
No, o, już portal jest. Udało się jednak w tym. No, nawet niedużo to zajęło.
No.
Myślałem, że dużo, dużo więcej czasu tam spędzimy. Jak to działa? Na, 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 na.
Czemu zawsze mam problem, jak coś robię na tym Diablo?
Nie wiem. Dobra.
Jeden
Zostaje. Co tutaj?
Ścięło mi się, że tyle kasy na ten złom wydać i dalej nic.
Ci. Ci. No dobra, bierzemy to. Oddajemy questa. Koronę napraw, proszę. I zrobimy sobie te. Skamieliny. Te. Tarczę.
Ścięło mi się Diablo. Dobra.
Ale na maksa, tak?
Tak, wyszło mi w ogóle brak odpowiedzi.
Dobra, to nam daje obrażenia. Także sobie to wyekwipujemy.
Może skończymy ten odcinek.
Jak to już? Dobra.
No to kończymy i przepraszam za to, że po prostu Diablo mi przestało <laughs> działać.
No, także widzimy się.
Często.
Part ile trwał?
5, 6, 7, bo trochę nie dawaliśmy.
Part trwał 6 minut. A no tak, no dobra.
To
No to widzimy się w następnym.
i przepraszam wszystko.
Elo.
Cześć.
Koniec.